Dziś od samego rana jesteśmy w Katowickim Parku Leśnym, gdzie dziś wielki rodzinny piknik, piknik Ekoodpowiedzialni. To impreza połączona z zabawą i edukacją, oczywiście dla małych i dla dużych. Przygotowano jak zwykle mnóstwo atrakcji, atrakcji ekologicznych, atrakcji artystycznych. Te atrakcje przygotowane nie tylko przez służby miejskie, także przez lasy państwowe, przez wodociągi i dziś można wielu rzeczy się dowiedzieć, ale też można zobaczyć to, czego na co dzień my, mieszkańcy regionu, zobaczyć nie możemy. Dzik jest dziki, dzik jest zły? Mm-mm. Na pewno nie, przynajmniej tutaj w Katowickim Parku Leśnym, gdzie dziś edukujemy się, gdzie dziś się bawimy. Tutaj jest mój kolega, a może Locha, zaraz się dowiemy. Mnóstwo atrakcji przygotowanych przez Lasy Państwowe. Tutaj akurat jesteśmy w namiocie Nadleśnictwa Brynek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy to jest dziki dzik, czy to jest dzika locha?
Dziki dzik, to jest samiec dzika, czyli odyniec.
Tutaj mamy oprócz dzika jeszcze inne leśne zwierzęta.
Mamy sarny, jest to sarna koza i sam, samiec sarny, czyli koziołek. Oprócz tego przywieźliśmy jeszcze lisa i do porównania jenota. Staramy się rozmawiać, tutaj przychodzą do nas osoby zainteresowane, właśnie często pytają o zwierzęta, o lasy, zabierają sobie gadżety, można u nas też zbić budkę lęgową dla ptaków, zagrać w bilard holenderski, także trochę atrakcji jest.
A my już podpatrujemy, bo jak się okazuje, to wcale nie jest takie trudne zadanie. Dzień dobry.
A dzień dobry.
Raz, dwa, trzy i budka zbita.
Tak jest, dokładnie. A tu goście zbijają, nie my.
Czy to jest czas, żeby budkę lęgową wieszać, czy musimy poczekać do przyszłego roku?
Lepiej jest, lepiej jest na wiosnę, ale można, można już ją powiesić, niech się przyzwyczają ptaki do tego, że coś tam wisi, że nie jest po prostu e, jakiś nowy obiekt w lesie czy w ogrodzie. Można ją teraz powiesić, nic się nie stanie, parę lat wytrzyma na pewno.
No to ja panu tutaj pomogę. Bierzemy młoteczek. Ciężki. I zbijamy młoteczkiem. Ja tutaj dobiję ten gwózdek, bo widzę, że niepodobijane. Gwoździe mamy.
Mamy.
No i zaraz będziemy mieć swój współudział w zbijaniu budki lęgowej dla ptaków.
Jakiś domek trzeba zrobić.
Wbiję, no to
Będzie wisiał na działce?
Na działce, na działce swojej, tak.
A, pan tutaj ma wprawę. Dobra. No to ja jeszcze puk, puk, puk. No i proszę bardzo, budka prawie gotowa. No to sprawdzamy, jaki odgłos wydaje wilk. Państwo też zainteresowani tablicą.
Próbujemy zainteresować malucha, bo on na razie większość zwierzątek kojarzy tylko z obrazków, chociaż niektóre nam się udaje zobaczyć gdzieś w trakcie jakichś wycieczek, jak jeździmy z nim, bo staram się go zainteresować.
I co my tutaj mamy? Jakie zwierzątka?
Jakie tutaj są zwierzątka? Jakie są zwierzątka tutaj? Co tu jest za zwierzątko?
Lisek.
Lisek. A tutaj?
Łoś? Tak? Trochę pierwszy raz jest przed mikrofonem, jest zawstydzony trochę.
No to co, sprawdzamy, jakie odgłosy wydają?
Sprawdzamy, jakie odgłosy wydaje. Co chciałeś? Chciałeś nacisnąć, tak? To proszę.
W obrębie, można powiedzieć, miasta, ale to już nie jest miasto.
Piątkę nacisnąć. Gdzie jest piątka? Gdzie jest piątka?
Tutaj mamy wilka.
Zobacz, tu mamy wilka. Jak robi wilk? Jedynka.
To nie przeszkadzamy w takim razie udanego pobytu, bo dziś jesteśmy tutaj do późnych godzin popołudniowych.
My zobaczymy, ile wytrzymamy tutaj w tej temperaturze z maluszkiem, to trzeba ostrożnie. <laughs> Dziękujemy.
Ale temperatury nie są tutaj takie złe, bo i wodnych atrakcji mamy całe, całe mnóstwo. Trochę wody dla ochłody. Dziś woda się przydaje i to w każdej postaci. Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Woda zimna, zdrowa, a przygotowana?
Tak, bardzo. Zdrowa. Nie.
A przefiltrowana?
Tak.
No to niedobrze, bo wyjałowiona.
Nie, nie, nie. Jest.
Zdatna do picia.
Tak, jest zdatna.
Słyszałam, że woda w kranie w Katowicach to jest najlepsza.
Tak, tak.
No to w takim razie próbujemy. No to w takim razie na zdrowie.
Proszę.
Woda oczywiście dla każdego, kto odwiedzi dzisiejszy piknik Ekoodpowiedzialnie w Katowicach. Wodę próbujemy. Zdrowa, zimna, orzeźwiająca. Prosto dziś z beczkowozu, ale tak naprawdę to woda prosto z kranu. Na zdrowie. Jest i woda w takiej postaci. Dziś chłodzenie wskazane, pogoda nam dopisuje, a jesteśmy, przypomnę, w Katowickim Parku Leśnym, gdzie dziś wielki piknik rodzinny. Piknik połączony z edukacją i z dobrą zabawą. Całe mnóstwo atrakcji, no i przede wszystkim woda, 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 woda. Ochłody nam doda.
Radio Katowice.